Witam. Chciałbym zaprosić Was na serwer Minecraft pod adresem rozpierdolmc kropka csrv kropka g g. Oferujemy pokaźną liczbę slotów, działki, świat Superflat, gdzie odbędą się przyszłe eventy, a ponadto jest to miejsce, gdzie możesz walczyć z innymi graczami, aby spędzić czas czekania na drugi świat, gdzie jest survival, z działkami sześćdziesiąt cztery na sześćdziesiąt cztery, sto na sto i dwieście na dwieście. W środę osiemnastego lutego o godzinie dwudziestej pierwszej otwieramy Nether, a w sobotę dwudziestego pierwszego lutego otwieramy End. Zapraszam między godziną osiemnastą a północą. Serwer jest otwarty dwadzieścia cztery na siedem. Więcej informacji dowiesz się na Discordzie podanym w bio. Także chętnie przyjmę dotacje na Tipply, aby mieć fundusz na utrzymanie serwera. W zamian za mniejsze datki ranga V I P, a za większe V I P plus lub nawet rangi własnego wyboru, oczywiście z rozsądkiem.